Pan Pickwick zeszedł do jadalnego pokoju, gdzie znalazł śniadanie i wszystkich zgromadzonych. Jadło znikło bardzo szybko. Kapelusze dżentelmenów przyozdobiono w ogromne, błękitne kokardy wyrobu pięknych rąk samej pani Pott. Pan Winkle podjął się towarzyszenia tej damie na dach domu, znajdującego się koło trybuny, zaś pan Pickwick z panem Pottem udali się pod miejski herb. Jakiś człowiek komitetu pana Slamki przemawiał z okna tego hotelu do sześciu uliczników i jednej dziewczyny, których co chwila nazywał pompatycznie mężami Eatanswillu, a w odpowiedzi na to sześciu uliczników klaskało zawzięcie. Dziedziniec hotelowy przedstawiał mniej dwuznaczne symptomata sławy i potęgi eatanswillskich błękitnych. Był tam cały las chorągwi i sztandarów z dewizami zastosowanymi do okoliczności, wypisanymi złotymi literami, a wysokimi na cztery stopy przy odpowiedniej szerokości. Była tam także cała orkiestra trębaczy, fagocistów i doboszy, ustawionych po czterech w szereg i sumiennie zarabiających swą płacę, zwłaszcza dobosze. Byli bardzo obrotni. Był oddział konstablów z niebieskimi laskami i cały tłum wyborców z niebieskimi kokardami. Byli wyborcy konni i wyborcy piesi. Był odkryty czterokonny powóz dla szanownego Samuela Slamki. Chorągwie powiewały, muzykanci grali, konstable klęli. Członkowie komitetu perorowali, tłum wrzeszczał, konie rżały i tupały, pocztylioni pocili się. A wszystko to i wszyscy ci ludzie zebrani w tym miejscu znaleźli się tu dla korzyści, honoru, sławy i specjalnego użytku szanownego Samuela Slamki ze Slamki Hall, jednego z kandydatów na reprezentację miasta Eatanswill w Izbie Gmin Parlamentu Zjednoczonych Królestw. Rozległy się długie i hałaśliwe okrzyki, po czym jedna z błękitnych chorągwi z napisem „Wolność prasy” zakołysała się konwulsyjnie, gdy tłum w jednym z okien ujrzał rudą głowę pana Potta. Ale entuzjazm przeszedł wszystko, gdy szanowny Samuel Slamki we własnej osobie, w butach z cholewami i błękitnej chustce na szyi, wystąpił i ujął za rękę szanownego Potta oraz melodramatycznymi ruchami wyraził swą wieczną wdzięczność za usługi oddane mu przez gazetę eatanswillską. Gotowe wszystko? Zapytał następnie szanowny Samuel Slamki pana Perkera. Gotowe, gotowe, kochany panie, odparł mały człowieczek. Spodziewam się, że nic nie zapomniano. A nie, nie, kochany panie, żadnej nawet drobnostki. Jest dwudziestu ludzi, należycie wymytych, którym pan uściśniesz rękę we drzwiach. Jest sześcioro dzieci na rękach matek, które pan pogłaszczesz po głowie i o których spytasz pan, ile mają lat. Zwłaszcza pamiętaj pan o dzieciach, kochany panie, o dzieciach. Takie postępowanie sprawia zawsze dobry efekt.
Pomyślę o tym, rzekł szanowny Samuel Slumkey. A może też pan, kochany panie, dodał przewidujący mały człowieczek, może będzie pan mógł, nie mówię, by to było konieczne, ale gdybyś pan mógł zdecydować się ucałować jedno z dzieci, to by wywarło ogromne wrażenie. Nie byłby to ten sam skutek, gdybyś pan podjął się tego, zapytał pan Samuel Slumkey. Obawiam się, że nie, kochany panie, ale gdybyś pan sam to zrobił, sądzę, że uczyniłoby to pana bardzo popularnym. Bardzo dobrze, odrzekł szanowny Samuel Slumkey z rezygnacją. I to przebędziemy, jeżeli potrzeba. Pochód, pochód, wołało dwudziestu członków komitetu. Wśród okrzyków tłumu, muzykantów, konstablów, członków komitetu pieszych i konnych, powozy zajęły swe miejsca. Każdy powóz dwukonny zawierał tylu dżentelmenów usadowionych i stojących, ile tylko zmieścić się mogło. W przeznaczonym dla pana Perkera powozie usiadł pan Pickwick, Tupman, Snodgrass i pół tuzina członków komitetu. Po czym nastąpiła chwila uroczystego milczenia, nabrzmiałego oczekiwaniem, kiedy szanowny Samuel Slumkey wsiądzie do swego kocza. I nagle tłum wydał okrzyk. Wsiadł! Zawołał mały Perker, tem mocniej wzruszony, że położenie, w którym się znajdował, nie pozwalało mu widzieć, co się dzieje na przedzie. Podaję rękę wyborcom, rzekł mały ajent. Znowu okrzyk nierównie głośniejszy. Pogłaskał dzieci po głowach, mówił dalej pan Perker, drżąc ze wzruszenia. Grzmot oklasków rozdarł powietrze. Pocałował jedno, zawołał zachwycony mały człowieczek. Drugi grzmot. Pocałował drugie. Trzeci grzmot ogłuszający. Wszystkie całuje, wrzasnął roznamiętniony mały dżentelmen i w tej chwili pochód ruszył, witany okrzykami tłumu. Z jakiego powodu dwa pochody zetknęły się i jak ukończyło się wynikłe stąd zamieszanie, tego nie podejmujemy się opisywać, gdyż na samym początku starcia panu Pickwickowi wtłoczono kapelusz na oczy, nos i usta, zaaplikowawszy mu żółtą chorągwią potężne uderzenie w łeb. A według tego, co znakomity filozof mógł wywnioskować, przy pomocy skąpego światła przyciskającego się pomiędzy jego policzkami a kapeluszem, zdawało mu się, że został otoczony ze wszystkich stron przez gniewne i drapieżne fizjognomie, gęsty obłok kurzawy i ściśnięty przez tłum walczących. Opowiadał, że z powozu został porwany przez jakąś niewidzialną siłę i sam osobiście przyjął udział w walce, ale z kim, jak i co, tego w żaden sposób nie mógł już określić.
Na koniec wypchnięty został na drewniane stopnie przez osoby z tyłu stojące, a gdy zdjął kapelusz, znalazł się pośród przyjaciół w pierwszym rzędzie na lewo od mównicy. Prawa strona przeznaczona była dla stronnictwa żółtego, środek zaś dla burmistrza i jego asystentów. Jeden z nich potrząsał ogromnym dzwonem. To bardzo dowcipny środek do nakazywania ciszy. Tymczasem pan Horacjusz Fiskin i szanowny Samuel Slamki z prawymi rękami na sercach zajęci byli kłanianiem się z największą grzecznością wzburzonemu morzu głów zalewającemu plac, z którego podnosiła się burza stękań, krzyków, gwizdań, ryku, mogących zrobić zaszczyt trzęsieniu ziemi. Oto Winkle, rzekł pan Tupman do swego uczonego przyjaciela, ciągnąc go za rękaw. Gdzie? Zapytał pan Pickwick, wsadzając okulary, które na szczęście miał dotąd w kieszeni. Tam, odrzekł pan Tupman, na dachu tego domu. I rzeczywiście, w szerokim dymniku pan Winkle i pani Pot siedzieli wygodnie na krzesełkach, poruszając chustkami, by dać się poznać. Pan Pickwick odpowiedział na ten komplement, posławszy damie ręką całusa. Wybory jeszcze się nie zaczęły, a ponieważ bezczynny tłum jest w ogóle usposobiony do wesołości, ten czyn filozofa wystarczył, by posypały się tysiące żartów. E, stary lisie, czy to pięknie umizgać się do kobiet? O, co za grzesznik! Nosi okulary, by lornetować zamężne kobiety. Łotr mizdrzy się przez szkła. Pilnuj swej żony, Pot! A za każdym takim dowcipem następował wielki wybuch śmiechu. Ponieważ konceptom tym towarzyszyły szkaradne porównywania pana Pickwicka do starego kozła i inne tym podobne, i ponieważ prócz tego zmierzały one do pokrzywdzenia honoru niewinnej damy, oburzenie naszego bohatera było niesłychane. Ale gdy w tej samej chwili wezwano do uciszenia się, pan Pickwick poprzestał na rzuceniu na tłum wzroku pogardy i litości, co zresztą wywołało jeszcze większy śmiech. Cicho! Ryknęli asystenci burmistrza. Whiffin, wezwij, by się uciszono! Zawołał burmistrz z pompatyczną miną odpowiadającą jego wzniesionemu stanowisku. Wezwany, powolny temu rozkazowi, wykonał drugi koncert na dzwonie, po czym pewien dżentelmen z tłumu krzyknął na całe gardło: Fifin! Co spowodowało nowy wybuch śmiechu.
Dżentelmeni, rzekł burmistrz, nadając możliwie największą donośność swemu głosowi. Dżentelmeni, bracia, obywatele miasta Eatanswill, zebraliśmy się dziś tu dla wyboru nowego reprezentanta na miejsce ostatniego naszego. Tu burmistrzowi przerwał głos z tłumu. Wszelkiej pomyślności panu burmistrzowi! Niech zawsze przebywa pomiędzy gwoźdźmi i rondlami, na których zrobił majątek. Ta aluzja do handlowych przedsięwzięć mówcy spowodowała huragan wesołości, który przy akompaniamencie dzwonu nie pozwolił słyszeć ani słowa z przemówienia burmistrza. Wyjąwszy jednak ostatni frazes, którym dziękował słuchaczom za uprzejmą uwagę, z jaką go wysłuchano. To wyrażenie wdzięczności przyjęte zostało nowym wybuchem wesołości trwającym około kwadransa. Słuszny, wychudzony dżentelmen w białej, sztywnej chustce, okrutnie krępującej mu szyję, wystąpił wtedy na arenę wśród przerywań tłumu, radzącego mu, by posłał kogo do domu po głos, który zapewne zapomniał pod poduszką. Dżentelmen ten prosił o pozwolenie przedstawienia właściwej i odpowiedniej osoby dla reprezentowania w parlamencie wyborców eatanswillskich. A gdy oświadczył, że osobą tą był Horacjusz Fiskin z Fiskin Lodge pod Eatanswillem, fiskiniści poczęli klaskać, a slamkiści szemrać tak długo i hałaśliwie, że polecający kandydata zamiast przemawiać mógł śpiewać jakąkolwiek pijacką piosenkę i nigdy by się tego nie domyślił. A gdy już przyjaciele Horacjusza Fiskina Esquire zrobili użytek ze swego prawa pierwszeństwa, wystąpił mały, choleryczny człowieczek o twarzy czerwonej jak goździk, także w tym celu, by wymienić inną, właściwą i odpowiednią osobę do reprezentowania w parlamencie wyborców eatanswillskich. Ale natura tego człowieka była zanadto wrażliwa, by mu mogła pozwolić spokojnie przepłynąć między falami głosów tłumu. Po kilku okresach figurycznej wymowy choleryczny dżentelmen począł piorunować na przerywających mu, a potem rozpoczął kłótnię z dżentelmenami znajdującymi się wokół mównicy. Na ten czas ze wszech stron powstał hałas, co zniewoliło go do wyrażania swych uczuć za pomocą pantomimy, a wreszcie ustąpił miejsca innemu mówcy, który miał polecone popieranie wniosku przedmówcy. Ten w ciągu pół godziny wygłaszał mowę pisaną, której żadna już wrzawa nie zdołała zaszkodzić, bo zawczasu przesłał ją w odpisie do gazety eatanswillskiej, gdzie przedrukowano ją co do słowa. Na koniec ukazał się Fiskin Esquire z Fiskin Lodge pod Eatanswillem w celu przemówienia do wyborców, ale natychmiast muzykanci, wynajęci przez szanownego Samuela Slamki, Zaczęli wykonywać ze szczególną siłą jakąś fanfarę. Odwzajemniając się za tę atencję, tłum żółty począł walić po głowach i plecach tłum błękitny. Tłumowi błękitnemu zachciało się znów uwolnić się od niegodnego sąsiedztwa tłumu żółtego i wskutek tego wywiązała się bójka, którą na próżno usiłowalibyśmy opisać. Sam burmistrz nie zdołał położyć jej końca. Nic także nie pomogło wydanie dwunastu konstablom rozkazu pochwycenia głównych wichrzycieli, których było co najmniej dwudziestu pięciu. Zamieszanie nie ustawało. Wśród tego harmidru Horacjusz Fiskin Esquire z Fiskin Lodge i przyjaciele jego dawali się coraz więcej opanowywać złości. Horacjusz Fiskin tonem wyzywającym zapytał swego przeciwnika Samuela Slamki ze Slamkey Hall, czy muzykanci ci grają z jego rozkazu. A gdy szanowny Samuel Slamki ze Slamkey Hall odmówił odpowiedzi na to pytanie, Horacjusz Fiskin Esquire z Fiskin Lodge pokazał pięść szanownemu Samuelowi Slamki ze Slamkey Hall i wskutek tego krew szanownego Samuela Slamki zawrzała i wyzwał na śmiertelny bój Horacjusza Fiskina Esquire z Fiskin Lodge. Burmistrz, ujrzawszy to pogwałcenie wszystkich obowiązujących ustaw i wszystkich zasad, zarządził nową fantazję na dzwonie i oświadczył, że obowiązek nakazuje mu zawezwać przed siebie Horacjusza Fiskin Esquire z Fiskin Lodge i szanownego Samuela Slamki ze Slamkey Hall do złożenia przysięgi, iż nie naruszą pokoju jej królewskiej mości. Wskutek takiej strasznej groźby wdali się w sprawę przyjaciele dwóch kandydatów i gdy oba stronnictwa wykłóciły się należycie, po upływie trzech kwadransów Horacjusz Fiskin Esquire przyłożył rękę do kapelusza, spoglądając na szanownego Samuela Slamki. Szanowny Samuel Slamki przyłożył rękę do kapelusza, spoglądając na Horacjusza Fiskin Esquire. Muzykanci przestali grać, tłum po części uspokoił się i Horacjusz Fiskin mógł dalej mówić. Mowy obu kandydatów, chociaż różniące się co do wszystkich innych punktów, zgadzały się w tem, że oddawały należny i rozrzewniający hołd zasługom i szlachetności wyborców i tenzwilskich. Każdy z kandydatów wynurzył głębokie swe przekonanie, iż nigdy nie istniało w świecie zgromadzenie ludzi bardziej niezależnych, oświeconych, bardziej patriotycznych, cnotliwych, bezinteresownych nad tych, którzy przyrzekli głosować za nim. I każdy dał niejasno do zrozumienia, iż podejrzewa wyborców przeciwnego stronnictwa o pozostawanie pod wpływem brudnych motywów i oddawanie się poniżającemu nałogowi pijaństwa, co czyni ich zupełnie niegodnymi wykonywania funkcji powierzonych ich honorowi dla dobra ojczyzny. Fiskin objawił gotowość spełnienia wszystkiego, co mu zostanie zaproponowane. Slamki oświadczył, iż nie uczyni nic z tego, co będzie żądane. Jeden i drugi podnieśli to, że rolnictwo, przemysł, handel i pomyślność Eatanswillu zawsze droższe będą ich sercu nade wszystko w świecie. Każdy na koniec był szczęśliwy, iż mógł oświadczyć, że dzięki zaufaniu, jakie pokłada w rozsądku wyborców, jak pewny jest swego wyboru. Po tych przemowach rozpoczęto głosowanie przez podniesienie rąk. Burmistrz zawyrokował na korzyść szanownego Samuela Slamki ze Slamki Hall. Horacjusz Fiskin z Fiskin Lodge zażądał głosowania imiennego. Wskutek tego zarządzone zostało głosowanie imienne. Następnie przegłosowano podziękowanie burmistrzowi za takt okazany w przewodniczeniu, a burmistrz podziękował zgromadzonym, życząc z całego serca, żeby krzesło przewodniczącego nie było czczym wyrazem, ponieważ stał przez cały czas trwania czynności. Pochody znowu się uporządkowały i powozy zwolna potoczyły się pomiędzy tłumem, który to klaskał, to gwizdał, według tego, co mu nakazywało jego usposobienie, albo też kaprys. Przez cały czas głosowania miasto było w stanie jakiegoś gorączkowego entuzjazmu. Wszystko odbywało się w sposób najliberalniejszy. Napoje spirytusowe były szczególnie tanie, we wszystkich szynkach. Po mieście roznoszono nosze dla dogodności wyborców, którzy by doznali chwilowego zawrotu głowy, ponieważ przez cały czas trwania walki wyborczej ten rodzaj choroby rozwijał się pomiędzy głosującymi z zadziwiającą i przerażającą szybkością. Często widywano ich leżących na bruku w stanie zupełnej, ale to zupełnej bezwładności. W ostatnim dniu mała tylko liczba wyborców jeszcze nie głosowała. Byli to ludzie oględni, kalkulujący, jeszcze nie przekonani należycie dowodami stronnictw, chociaż odbywali liczne konferencje z jednymi i drugimi. Na godzinę przed zamknięciem głosowania pan Perker upraszał o zaszczyt prywatnego porozumienia się z tymi szlachetnymi i inteligentnymi patriotami. Argumenty, jakich użył, były krótkie, ale skuteczne. Ci, którzy się spóźnili, poszli głosować wszyscy razem, a gdy tego dokonali, szanowny Samuel Slamki ze Slamki Hall wyszedł z urny wyborczej.